Makowski. Z numerem 6 Mateusz Chmielowicz, z numerem 2 Michał Wanik. Kantor już teraz daleki wrzut z autu na pole karne gości, uwaga, bo przebija się tam, ale pewnie zaczyna oczywiście Czarnych Połaniec, blisko 50 metrów defensywy. Grają na Czarnych. Gry dla gospodarzy w tym meczu, dorzuca piłkę na pole karne Bartłomiej Wiktor, ale pewnie chwyta na polu. Uderzał Sułkowski, wrzuca i jest rzut wolny. Były piłkarz trzecioligowe spotkanie. Rzuca piłkę na pole karne Wiktor, ale dobrze, czujnie piąstkuje. Wakiś zszedł do rozegrania, nie skorzystał jednak z Damian Bawor, uwaga, bo niepewnie teraz piąstkuje Artur. Jest on jednak dziś nieobecny ze względu na pauzę spowodowaną nadmiarem żółtych kartek, które obejrzał jeszcze forward Czarnych Połaniec. Naciera teraz Kamil Orlik. Kamil Orlik szybko jest Nowakowskiego. Orlik wciąż w piłce. Kamil Orlik uderza niedokładnie jednak. Nowakowskiego nie pali z głowy. Spokojna siarki. Spokojna zwrotna piłka do Szymona Kalińca. Kaliniec wjechał ale uderzył Wieczerniaka, ale ostatecznie rzut wolny dla drużyny Siarki.
Uruchamia teraz podaniem Michała Banika. Michał Banik już naciera na pole karne Siarki, już znajduje się w szesnastce, nawinął Igora Wosia. Banik troszkę ta piłka za daleko przeleciała nad głową. Tę akcję zakończył strzałem Bartłomiej Wiktor. No i myślę, że była to jedna z najlepszych, nie najlepsza sytuacja środkowego obrońcy Marcin Kumorek. No kilka rozwiązań. Teraz Kosei Iwao przy futbolówce wciąż Orlik wstrzymał się z uderzeniem, zablokował tam to wszystko jeden z zawodników Czarnych Połaniec, jeszcze spalony. Został przez sędziego liniowego bardzo dobrze grę, piłkę do gry wprowadzą, ale podobno Andrzej Artem to jest jeszcze ta półka wyżej w tym aspekcie gry, no i przekonamy się, czy rzeczywiście tak jest, ale teraz musi, być może będzie musiał wykazać się bronieniem, bo jest już Tomasz Palonek uruchomiony przez Krystiana Kardysia. Palonek, troszkę ta piłka minęła, zdoła on oddać strzału, ale druga, niezła, groźna sytuacja. Poprzednio pracował w Trigopolu Dębica, jest to jego drugi klub, gdzie prowadzi drużynę seniorów. Uwaga, bo teraz Kamil Orlik uderza, interweniuje Wieczerzak, jeszcze wybija tę piłkę spod nóg Kalińca, golkiper Czarnych Połaniec miał też niesamowicie dogodną sytuację do wbitki. No być może nie jakoś bardzo dogodną, ale niezłą Piotr Cichocki w boisku wraz z trenerem Kantorem młodzieżowiec. Cichockiego jest szybki Cichocki, teraz właśnie to udowadnia Cichocki, no dorzucał w tej sytuacji piłkę, no ale ta na tyle fortunnie w zasadzie odbiła się na murawie, że zakończyło się to bardzo groźną strzałem, musiał czujny nieco odetchnąć piłkarz Czarnych. Bielawiec niedokładnie teraz do Palonka. W ofensywie Czarnych dziś aktywny również Michał Baniek. Uwaga, właśnie teraz przy piłce Krystian Kardyś fatalnie pomylił się Andrzej Artem i jest gol dla podopiecznych Łukasza Sabaja, dla Czarnych Połaniec, Czarnych Połaniec. I w 33 minucie gospodarze
Uwaga tutaj, panowie.
W pierwszym składzie Siarki. Teraz dorzuca, przedłuża to Szymocha, nie zdążył tam z reakcją Kosei Iwao, a gdyby troszkę szybciej do tej piłki ruszył, gdyby spodziewał się, że być może w ten sposób Siarki to miałby dogodną sytuację do... No zobaczymy, czy jakoś one zadziałają, no ale nie najlepsza ta piłka. Cichockiego do zweryfikować. Niezwykle ograny napastnik na tym poziomie. Choćby u trenera Kantora w Wisłoce Dębica ponad 70 meczów on rozegrał. Uwaga, bo teraz kolejna sytuacja dla Czarnych, ale nie.
Zyskany również może być bolesna, ale do tego przejdę za chwilę, bo teraz ostro zaatakowany spokojnie do gry. No zobaczymy, co ze zdrowiem Krystiana Kardysia zdaje się. Do tego, by jeszcze jakoś zagrozić Polakom. Zobaczymy Wieczerza, Cichocki niedokładnie, chociaż ta piłka przechodzi, jest Kamil Orlik, kończył tę akcję strzałem z niezłej, stosunkowo dogodnej pozycji, ale wysoko nad poprzeczką przeleciała futbolówka. No i chyba zakończę tam już. I tak też się właśnie po tej fatalnej w wykonaniu Tarnobrzeżan pierwszej połowie. Kaliniec i będzie za piłkę. Sulkowski, uwaga, bo teraz Kumorek przed kapitalną okazją stanął, wprowadzony co dopiero na boisko piłkarz. No on już raz po rzucie rożnym w tym sezonie bramkę strzelił, lubi go futbolówka w takich właśnie sytuacjach. Uratowany Marcin Wieczerzak dzięki obramowaniu. I dwa gole teraz przeszedł do Czarnych Połaniec i z pewnością będzie chciał nawiązać do tych swoich najlepszych wyników. Właśnie teraz on przy piłce troszkę szczęśliwie się przedarł. Palonek, uwaga! Ależ fatalnie spodziewał w tej sytuacji piłkarz Czarnych Połaniec. No to była wymarzona, stuprocentowa. Jak dobrze teraz powalczył Jodłowski, również pomógł mu w tym pressingu Piotr Lisowski. Jest Orlik, przedziera się już w polu karnym, schodzi do środka i zagrozić już nie będzie wrzucał piłki Bartosz w tym przypadku, czy być może ktoś inny dojdzie do sytuacji strzeleckiej. Przechodzi ta piłka za sprawą Jodłowskiego, uderza Kaliniec minimalnie, była jakaś obcierka po stronie Lisowski nieco lepiej, uwaga, jeszcze jest Szymon Kaliniec, atomowe uderzenie, bardzo mocny strzał, ale na jego nieszczęście prosto w Wieczerzaka, dobrze ustawionego i obronił to golkiper gospodarzy. Teraz jeszcze Siarka, jeszcze Dawid Lisowski, jeszcze Kaliniec i jeszcze raz że teraz to wsparcie jest potrzebne, że jest moment, jest okazja do tego, by do tego spotkania wrócić. Lewy obrońca Czarnych Połaniec i już jest w polu karnym. Kowski czasem widzimy go Krystian Kardyś, ale nie zdołał powstrzymać tego zagrania Szymona Kalińca. Uwaga, bo przedzierał się Piotr. Czuje się w ten sposób najlepiej, no i to przecież widać, choćby teraz fantastycznie przedarł się Kamil Orlik, znalazł Kalińca, ale za mocne to podanie. No Kapit Kumorek przychodził z czwartej ligi podkarpackiej z Sokoła Korczowa wcześniej Był częścią drużyny Resovii, ale nie grał w pierwszym zespole. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Można powiedzieć, że nie jest uzupełnieniem, a niezwykle ważnym ogniwem. Przynajmniej tak było jesienią. Zobaczymy, jak będzie teraz, no bo troszkę ta rywalizacja się zaostrza w środku pola i także w obronie. Uwaga, teraz jest Kaliniec przed trzecią już dla siebie w tym spotkaniu sytuacją w drugiej połowie. Szymon Kaliniec mógł już troszkę groźniej zakończyć ten pozytywnym w wykonaniu Siarki, no ale trzeba przejść do konkretów, no bo tego czasu będzie Lisowski do Orlika chyba troszkę za mocno, chociaż opanuje piłkę Kamil Orlik. Jeszcze do gry z powrotem Lisowskiego. Uwaga, bo teraz znów Szymon Kaliniec i znów w środek bramki interweniuje Marcin Wieczerzak, chociaż nie zrobił tego najpewniej. Jeszcze raz Orlik, ale spalony. Spore niezadowolenie z trybuny Siarki, chociaż no, piłkarze nie są zbytnio. Bardzo dobrze teraz wypatrzył Cichockiego Dawid Lisowski, jest już w polu karnym skrzydłowy Siarki, ścina do lewej nogi. Ostatnio w sparingu w podobnej sytuacji strzelił kapitalną bramkę, choć wtedy szarżował i miał miejsca troszkę więcej z czwartoligowym rywalem dziś. Iwao zgrywa klatką piersiową do Orlika. Orlik bardzo dobre podanie do Piotra Cichockiego, powinien do tego dojść. Cichocki złapał tę piłkę jeszcze na boisku. Cichocki dorzuca. Jest tam Iwao, nieskutecznie interweniował Wieczerzak, tylko przeniósł tę piłkę na koniec pola karnego. Lisowski. Zbierają się piłkarze Siarki w polu karnym. Współpraca teraz dwóch braci Lisowskich. Lisowski podcina do Koseja Iwao i Japończyk daje wyrównanie Siarki Tarnobrzeg w 72 minucie. No to jest to, na co wszyscy kibice Siarki Tarnobrzeg liczyli, ściągając tego napastnika. I już teraz w pierwszym meczu korzystamy z jego usług, jeśli chodzi o drużynę Siarki Tarnobrzeg.
72. minuta meczu, gol dla drużyny Siarki Tarnobrzeg.
Kosei Iwao znalazł się bardzo dobrze w polu karnym i po ładnej wrzutce Piotra Lisowskiego daje wyrównanie.
Strzelcem bramki zawodnik grający z numerem 14, Iwao Kosei. Czarni Połaniec, Siarka Tarnobrzeg 1-1.
Strzelał w drugiej lidze Spartak Wigier Suwałki, strzelał w trzeciej lidze sporo. Jedna drużyna jest w tym aspekcie lepsza. Uwaga, bo teraz pomylił się Szymon Peret, ale odskoczył. Czarny. Znów atak Siarki troszkę w przewadze liczebnej piłkarze czarnych, chociaż ruszają zawodnicy Siarki w pole karne. Orlik nie skorzysta z usług Dawida Lisowskiego w czystej piłce. Orlik bardzo ciężko futbolówkę odebrać i Piotr Lisowski przedziera się. Piotr Lisowski zatrzymany jednak ostatecznie przez zawodnika Czarnych Połanic i kartka dla... Troszkę walki teraz, ale na korzyść siarkowców naciera Kamil Orlik. Nie wyszła futbolówka w tej sytuacji. No nie ma łatwej przeprawy z nim teraz Jakub Kałaska, podłączył się Kacper Jodłowski. Jodłowski nawija teraz i uderza na dalszy słupek, ale zrobił to zawodnik wypożyczony z rezerw Korony Kielce. Naprawdę nieźle wygląda w barwach Czarnych Połaniec. Uwaga, bo teraz jest atak Siarki. Piotr Cichocki uderza minimalnie obok słupka. Piłkarze Siarki raz na drodze do spowodował, że zaczęli grać. Bardzo dobrze, teraz właśnie on pokazał się do gry, ale ta piłka, no niestety troszkę zawodniczki 2-1.
W 86.
Ten scenariusz spotkania układa się stosunkowo podobnie i być może właśnie to on będzie bohaterem drużyny Dariusza Kantora.
minucie meczu w drużynie Siarki nastąpiła zmiana, boisko opuścił grający z numerem 18 Piotr Cichocki, a jego miejsce na boisku zajął zawodnik z numerem 2 Paweł Mróz.
Teraz przedziera się Dawid Lisowski, już dorzuca futbolówkę, jest tam Iwao, skacze Kosei Iwao, interweniuje Wieczerzak, jeszcze Iwao i z linii bramkowej wybija w tej sytuacji Jakub Kałaska. No Tarnobrzeg wygrał pojedynek do przodu z Baworem. Kosei Iwao nie może uwierzyć Japończyk w to, że nie skierował teraz piłki do siatki. Przerw spowodowanych urazami piłkarzy czarnych w tej drugiej połowie było. Zobaczymy, ile doliczy sędzia. Uwaga, bo jest wrzutka. Jeszcze Orlik wybić całkiem nieźle. Lisowski na pole karne. Zgarnia piłkę Feret. Nie podzielił się z nią Mrozem. Być może zrobi to zaraz. Feret dorzuca raz jeszcze. Jest tam Iwao. Jeszcze jest Jodłowski. I nad poprzeczką uderza defensywny pomocnik Siarki. No chwila wytchnienia dla Czarnych. Iwao. Dołapał się na szczęście z tym wszystkim Dawid Lisowski, ale jest Mateusz. Teraz Feret do Kamila Orlika. Kamil Orlik został gdzieś tam Załucki na połowie boiska. Uwaga, kto to zamknie? Nikt tego nie zamknął. Kamil Orlik bardzo dobrze chciał tutaj dograć, ale ostatecznie nikogo na zamknięcie nie było. Bardzo dobra sytuacja, jeszcze jedna. Dawid Lisowski i nie zgadzają się z tym scenariuszem rzutu rożnego piłkarze czarnych, ale fakty są takie, że z narożnika boiska wznowią siarkowcy. No naprawdę znów bardzo dobra sytuacja siarkowców. Kilka chwil wcześniej Orlik na pole karne, kotłuje się tam od czarnych koszulek. Paweł Mróz! I ostatecznie ciężko wyprowadzić ten atak. Przed czasem.
Szanowni Państwo, i w tym